Kurde, AFK w
Ja
A ładne?
tym kwadracie, nie?
oglądałem powtórkę potem.
Ej, Tiwerek, a ładne?
Zajęta i ładna, ale i tak dwie robiłem.
O, chamie.
<laughs>
<laughs>
XD. Dwóch gości mnie kilofami bije. Tiver, weź tu ktoś, ej, halo!
<laughs> Stary.
No come on, chłopaki, no.
Tylko coś znajdę, tylko coś znajdę.
Idę.
Jeden jest powalony, drugi podnosić go będzie za chwilę, nie?
Idę.
Na znaczniku.
Idę. Chłopaki.
No, podnosi go, weź go zabij.
Tak nie może być.
Ja pierniczę, nie? No jeszcze jeden.
O, on mnie odrzuciło aż od tej broni. Ona jest poryta.
Bo się kuca, jak się z niej strzela.
Dawaj.
Nie no, kurwa mać, nie pierdolcie, że zginiemy. Hewa łyka, czemu mu info nie dajecie?
Ka.
Nie no, Neko go zabije przecież to już jest.
Ty masz... Czemu się nie budujesz do niego jeszcze?
No, jakbym miał macy.
No przecież masz.
Pod tobą jest już.
Pod tobą obchodzi cię.
No przecież.
Miał high grounda, zeskoczył na dół. No kurwa mać, nie trzymajcie mnie, co on dzisiaj robi w tej grze?
Neko go robi, patrz.
Jest!
Dobrze, wiedziałem, wiedziałem.
Nice.
Neku, weź mnie, Neku.
Najpierw mnie niech zbierze, bo ja leżę na tym, na karcie. Teraz podnieś maniaczka.
Na czasie.
Ja pierdzielę, nie? No przecież nie wierzę w to. A i ten skar, co tam leży, jest mój, bo ja go z automatu wyciągnąłem.
Idź go podnieś, ja muszę się uleczyć i zlutować, mam tylko double.
Ja piernicz.
O nie, już umieram. Jesus Christ. Dawaj szybko do mnie.
No.
18.
Idź go.
16.
Masz.
Au.
Weź mnie podnieś na tym, no automacie.
Możesz jeszcze chwilę poczekać.
Ten skar jest mój.
<laughs> Ej, mordo, czemu mnie nie podnosisz?
Dziękuję.
Ej, co ty zrobiłeś? J, K, U.
Ej, czemu Tiverka nie podniosłeś?
No ja poszedłem leczyć.
Weź go z ten, Neku, podnieś tą kartę, żeby ten...
Weź go teraz.
Ale no nie lepiej było, jakbyś się po prostu podniósł?
Ja, nie, no w sumie będziesz miał teraz 100 HP.
A nie, w sumie 100 HP mam.
No 100 HP będziesz miał teraz, ty.
O, zamknij się.
Ty, ale 200 IQ.
Leczyć się gnoje.
Siema, dzięki za respa. Ja pierdzielę, Neku, ale coś sfarcił, nie, tak szczerze mówiąc.
Parcił ja tym skillowym graczem.
Krasna.
Tak, kurwa.
400 tysięcy winów w 2 dni.
Ale to co, ja się nie wyleczę jednak.
Chyba w jedną.
Ktoś przyjdzie tam do tego busa w końcu?
Aha, <laughs> bo go nie podniosło, ty, weź go.
Aha!
<laughs>
Ja tak czekam, już patrzę, czemu mnie nie podniosło i tak
<laughs> Mnie
Czekaj, bo się
klikam.
zrespawnowało, a...
bateria ładuje.
Bateria się teraz ładuje, ty, ja go nie podniesiemy, nie?
<laughs>
Ej, wymaga karty restartu. Ej, nie można go podnieść.
No bo bateria się ładuje normalnie.
Ale w ogóle nie mamy jego karty, przynajmniej u mnie się nie wyświetla obok maców.
No właśnie.
Ej, what the fuck?
The fuck?
Przecież dopiero nie, kto podniósł? Neko podnosiłeś chyba, nie?
No mnie podniósł.
Ja podnosiłem.
Ale jaja, ty, no i oczywiście coś jest zbugowane, nie? Wasza wina, bo żeście mogli go podnieść, tak żeście go olali, no.
To Tiverek. Nie Tiverek, tylko ten. Coś ten, że...
Cicho tam.
A ja tak mówię, czemu mnie nie podnosisz?
Spotka się.
J, K, U, G, B, J.
Jotka?
Maniaczek albo Bartek.
Maniaczek będzie lepiej. Bartek fajne imię dla chomika. <laughs> Nie żartuję.
O!
<laughs>
Bo ma tak samo? Masz tak samo na imię?
Po tej rundzie? No ta, no jak będziesz na TeamSpeaku, to cię zaproszę do gierki.
Ej, mamy strefę.
Wywalimy neku.
I naprawdę, możecie mnie jakoś
Ta, i tak musimy na butnie.
Toneku wywalimy, ej.
podnieść, no. Ja mam cały czas przetwarzanie karty restartu i jest na fulla załadowane.
Hej!
Naprawdę nie możecie mnie podnieść?
To możecie zrespi jak się załaduje ten bus do końca.
A ile on się ładuje?
No jest już naładowany.
Ulecz go.
Wymaga karty restartu, no.
Ha?
Gdzie tą kartę schowaliście?
To nie ma.
No nie.
Dupie
Tu małe
<laughs>
trzymaj.
kewy są w ogóle na koło ciebie.
Ej, no podnosił ten.
Ale jaja.
Neku podnosił.
Schował ją ktoś do kieszeni i po prostu leci w
Lol.
No Neku.
kółki.
Neku podnosił twoją kartę. Jakiegoś typy.
Nawet nie mogę przyłączyć graczy, czajcie? Nie mogę zobaczyć gdzie...
Bo jesteś zbugowany, no.
No jestem... Dobra, to muszę kawę zrobić, bo...
<laughs> Wkurwiłem się.
Nie wytrzymam.
<laughs>
Tak, we dwóch.
No ty, no bez jaj, nie?
Macie tu dwa kewy z profitem. Neku, weźcie sobie pijcie.
Idą.
On jeden na dole, jeden na górze.
Maniaczek, chcesz aptekę?
No mogę.
Na górze masz. Jak zadymali.
Jak oni.
Masno, ni.
Ej, no dawaj te bandaże.
<laughs>
Ej, dawaj 13 bandaży.
Tak masz apteczkę.
Tylko że już nie mam.
Ej, to jest dziwne, nie? Bo Tiverka teoretycznie powinniśmy móc zrespić teraz, nie?
No. Ej, ale profi, nawet zawsze dwóch jest na jednej patelni.
Ale nie można.
Wasza wina, bo go nie podnieśliście, nie? Mogłeś go, kurde, wziąć i ten...
To ten...
Tylko że dwóch. Profi.
Zrespawnować, póki jeszcze żył, a ty żeś pobiegł, kurde, mnie respawnować, no.
Profi, tylko zawsze, jak masz dwie karty albo trzy, zawsze po kolei się respią tego ludzie.
Dobra, ale mogłeś go ogólnie podnieść. Bo on jeszcze był na kolanach, a nie. Ty żeś przebiegłeś koło niego i poszedłeś sobie dalej, nie?
90 HP miał. Tam, że go Neku leczy.
Tu są goście, ej, chodźcie.
Tam, że go Neku leczy.
Dobra, nie...
Dobra tam, wyjebane w niego i tak by nic nie ugrał.
<laughs>
<laughs>
Dzięki za subka. Cześć Piotreks, siemanko.
Dzięki za suba.
Berek, twoja ulubiona broń za tą.
Gdzie ten pajac jest ty? No był tu koleś.
Może dalej masz speedy.
A jest tam, na tym.
Ja mam sztucra, gówno widzę.
Profi is a man.
Aleś wydymał.
Ej, no dole jeszcze typek.
Leży.
Ty, na chwilę pod mapę wpadł.
Gdzie uciekasz? Gdzie uciekasz, burger? Gdzie burger uciekasz, się pytam.
A widziałeś, jak się uratowałem?
Ej, u mnie też typek jest w tle.
Czemu ty tam wylądowałeś w ogóle? Macie bandaże? A ten koleś ma.
Ja mam, ja. Dobra, no to jak masz bandaże, to już stakuj profi.
Czy można zagrać? Można zagrać, no ludziska. Macie wszystko w tytule napisane, jak ktoś chce grać.
Tylko trzeba podać kod bankowy.
No i nice.
No co za ciul.
Co za ciul stary, ciul to dopiero przyleciał, patrz. Przyszedłem zlutować. <laughs> O, apteka.
Nie ma to. Nie ma.
Kurde, o kewy. A jak nie ma?
Apteczkę do profi to ja mam, bo ja popatrz ile mam HP.
Ej, dajcie mi ammo, please.
O, dobrze się uleczyłem. Abyś mnie profi wkurzył, jakbym się nie wyleczył.
Gdzie lecimy?
Nie wiem. Możemy na disco wylądować, bo tutaj jest ognicho, to się wyleczę. O, na dachu są kewy. Ja to dupnę.
Biera.
Cyk. No, odpal się ognisko, no.
Ej, poczekaj, bo ja też nie mam HP.
No to kurde już się jara, nie? Więc tak. Już minęło 15 HP, 17, 18, 20.
O, skarb. Ej, skarb mam.
O ty, jeszcze 2 HP. Cyk.
90.
P90 to ja biorę.
Ej, bo ja skarb mam.
Ja pierdzielę.
Idziemy?
Daleko?
Nie widzę.
No to zobacz gdzie.
Ty, 2 HP mi nie uleczyło.
To jest aż za górką.
Nie, tam to daleko jest, my friend.
Chłopaki, czekaj to.
Dzień dobry.
O, ktoś tu sypnął. Ej, ktoś tu sypnął.
Ktoś tu umarł.
Ma ktoś apteczkę? Bym się wyhealował. Nie no, żartuję.
Hexni.
<laughs> Apteczkę na 2 HP, nie? I cyk, slurpik. I mamy fulla. O, heavy sniper tu jest. Fioletowa.
Ej, daj mi, daj mi, daj, bla, bla, bla.
Sewaj, bo ja mam złotą. Tu jest slurp.
Ej, tego, Neku, jakbyś poszedł ze mną, byś mi zawalił fioletową pompę.
Dobra, wolę awkę. Nie no, żartuję. Wolę pompę.
Dosłownie, ja to pominąłem, tylko dopiero co się zgarnąłem.
W ogóle...
Profi mówi się, cofnąłem czy cofnąłem?
Cofnąłem.
<laughs> Ty cofnąłem.
Tego slerpa nikt nie wziął, nie? Bo po co, nie?
No.
Neku mój. Mój, ja mniej.
Masz mniejszego? Wiem, ale jest lepiej jest mój.
Ja pierdolę.
Balaj.
Ty lotnia mi się sama rozłożyła, jakie. Gunwo. Idziemy na ten domek?
Chyba ta.
Wait for me.
Ja mam cały czas to przetwarzanie karty restartu. Ja myślę, że jeszcze mnie zrespicie w tej rundzie, bez sensu.
<laughs> Wiesz, w sumie teoretycznie jesteś ciągle w strefie, nie?
Berek, ale to zawsze tego, podnosi dwóch, jak masz na przykład dwie karty.
No, to prawda. Bartosz, dziękuję za suba.
Typy są tu gdzieś w rzece.
Ja myślę, że w trakcie podnoszenia Profiego w autobusie wziąłeś moją kartę i jakoś się musiało to zbugować.
Ja byłem tak gruby, stary, żeby zrespił tylko mnie, nie? Za dwóch.
O.
O jest.
Ulari.
O, jaki mis.
Ja nie mogę przełączyć graczy, Neku.
Wow, gościu.
Na kim jesteś? No,
No Neku, muszę oglądać tego poradnik.
O Boże, to ci współczuję, stary, nie?
o Boże, jak walą we dwóch.
Neku, dawaj, musisz coś pokazać.
W ogóle najlepsze jest to, że u mnie jest z tego... O kurde, jak mi wypierdolił. Że z tego busa, nie? Co ten... Co mnie respawnowali ciebie, nie? To jest cały czas niebieska smuga taka.
Tak?
Fortnite'a zaraz odwalę.
No, u mnie.
A no fuck. Lol.
Tak jakby się ktoś respawnował, nie? Cały czas.
No.
No i ja się rozpowiem, cały czas napisałem, przetwarzanie karty już jest full naładowane. Zaraz wlecę do was.
Zaraz wylecę, ciul się strefie, zaraz wylecę.
<laughs>
Sabotuję drewno. Tam się strzelajcie. A i Tiberek, masz tego? Ratowanie? Albo neku?
To mam?
Ratowanie.
Tak ogólnie to jeszcze z lewej strony ktoś jest.
A? Ja się.
Uuu, powalony jeden.
Dobrze, Neku. Myślałem, że za nisko będzie.
Nie do niego.
Ty z lewej przy budce jest gościu.
O, jest. Dostał 22. Dwóch!
Ej, z lewej przy budce jest.
Ej, dwóch, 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 dwóch. Dostał 24.
Ty, to jest Bambo. No mi wygląda na Bambo.
On udaje bambola.
No kurna, no bez jaj, czemu to nie siada?
Maksimum w Afryce mieszka. Aaaa! We dwóch, dwóch na mnie. Help.
Profi.
Jeden leży ten bambik.
Drugi leży.
Ten na biało jest ostatni, też przy was, gdzieś tu.
No Boże!
Dobra, leży.
A, ja
Ale obsrałem
Nice.
pierdzielę.
zbroję lekko.
Bandaże, kurde.
Daj mi też.
Już ci rzucam. Kewy moje, ej, oddaj to, Menelu.
Dawaj to.
Dobra, ja...
No wszystkie moje kewy wychlają mnie zaraz. Ja pierdzielę.
Nie, ja miałem swoje, ja miałem swoje. Się nie czepiaj. Ale raka dostałem przez chwilę.
Raka to ci goście dostali. Drewno zostało jak coś.
A, i te kulką. Bez trochę. Nie. O, deku już nawalił. Osta. Tylko 100 HP.
No oni się biją z kimś tam.
To let's go na nich.
A po co? Jak możemy pójść do strefy zaraz następnej? Zwłaszcza, że ja mam launchpadzika.
Tam ja tam polecę kulką. Zawsze to jeden hit.
Kurde, nie trafiłem. Kulka ma 100 HP, jesteś na jednego hita, stary.
No ja wiem, zawsze to mówię jeden hit.
Naprawdę.
To ciężko trafić.
Tak, musiał go zbudować.
To ciężko trafić. Łukiem bum bum. Łukiem bum bum. Kolejny.
Czekaj, zbuduję swoje, bo...
Panowie, ja bym poszedł na tą górkę.
No, to nie ma strefy.
Na tą. No kurde. Jaja se robisz gro, że nie wleciałem, nie?
O, dzień dobry. Jak coś to profi, masz kulkę pod sobą. Sorry.
Ale żeś mi zabudował, tu jest gość.
A. No poczekaj.
Nieku zaraz heada wyrwie.
Nawet dwóch! I lol. Minus 30. O, ja myślałem, że to koleś do mnie.
Spadł na dół, ty! Patrz typa.
Ja idę po niego.
Po co ty tam idziesz?
Dobra, leży.
Dobij go. Leży.
Dostał snajpą, tak wybiegał.
Nara. <laughs>
Dobra, 3 na 3 jesteśmy chyba.
Tam.
Ja myślałem dużego kewa.
Tam jest. Dostał powalony, dobij go, jest na tym daszku. Co jest zaznaczony za tym drzewem. Nice.
Jest dobity. No ale nie podjeżdżaj tam sam.
Maniaczek.
Śmieciu.
Jak Neku to chyba największy dipsy w grze zrobił ze wszystkich. Całą snajperę.
Nie podjeżdżaj tam sam,
No!
No nie podjeżdżaj tam sam, no!
podjeżdżaj.
Sam sam.
Nie wiem, gdzie jest drugi.
Ajajaj.
Aha, już wiem, gdzie jest drugi.
Wow.
Rozwal to drzewo.
Czy ja jestem nad tobą?
Palone gówno!
Wiesz, że cię zrzucają.
Nie wrzucają. O, jestem w strefie. Siema.
Kurwa mać.
Ej, czekaj, bo...
Yo, bitch.
No i mówiłem, nie podjeżdżaj sam. No stary, jak przegramy ten mecz, to ja cię zamorduję, nie?
Dobra. A łapami czy czym?
Ja pierdolę.
Ale jeden jest obity. No nie.
Wow, wow.
Zrzuć ich, jeszcze jedne schody są.
Jeden jest obity, to jest to. Strefa. Nie.
Na czym to się kurwa trzyma? No ja pierdolę, na czym to się trzyma mi powiedz, ty!
Nie neku. Tam od dołu takie coś gówno takie jest.
Wow.
Musisz to zniszczyć. Po prawej, profi.
No, chyba nie na tym.
Powalony jeden, powalony jeden.
Dobra, jeden za jednego był, nie?
Dobra. Profi, robisz go.
Teraz to nie przeze mnie.
Nie chuja.
Ja mam 4 flagi.
Dla...
Powinien sobie wyjebać, nie? Z tego łuku.
No wiem, wywalił się.
Respię się, respię się.
Jeee, dobrze. No wiadomo, że profi to zrobi.
Kto jak nie ja, nie?
Profi 7, 2, 4.
Ty, ale jednego fraga miałem.
Ej, ja mam 4 fragi ogólnie.
To ogólnie twój rekord.
Nie, ja mam 16 na solo.
<laughs>
Na solo?